Cześć, tu Rita z Pracowni Literackiej i kursów do matury. Dzisiaj zastanowimy się, kto ma gorzej. Ci, którzy zdają maturę w 2023 roku w starej czy w nowej formule. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Porównamy sobie egzamin ustny, egzamin pisemny, a także liczbę lektur. A jeżeli będziecie oglądać bardzo uważnie, to dowiecie się jeszcze o czymś fantastycznym. Więc skupiamy się teraz. Zacznijmy od lektur. Maturzyści zdający starą formułę maturalną muszą znać treść i orientować się w ogóle, jeśli chodzi o dane lektury, w przypadku 12 książek. Zaś maturzyści zdający formułę tę nową mają 41 pozycji do opracowania. Wprawdzie część książek we fragmentach, a jak wiemy, te fragmenty sami wybieramy, sami to znaczy nauczyciel, podręcznik albo wy w trakcie waszej indywidualnej nauki, ale tak czy inaczej 12 do 41. Wiemy, kto tę rundę wygrał, a właściwie przegrał. Zobaczmy, jak sytuacja wygląda z egzaminem pisemnym. Maturzyści zdający starą formułę w roku 2023 będą wypełniać czytanie ze zrozumieniem za 20 punktów oraz pisać pracę pisemną, rozprawkę bądź interpretację za 50 punktów. W sumie będą mogli zdobyć 70 punktów, a matura ich będzie trwała 170 minut. To oznacza, że aby ją zaliczyć, nawet jeżeli czytanie ze zrozumieniem wypełnią bezbłędnie, to będą musieli jeszcze podziałać z rozprawką, bo koniecznie należy zdobyć z niej chociaż kilka punktów, aby matura była zdana. A co się dzieje w przypadku maturki 2023? Tu sytuacja wygląda nieco inaczej. Zdobyć można 60 punktów, egzamin trwa 240 minut, a trwa tyle, ponieważ składa się aż z trzech części. Pierwsza część to test z języka polskiego w użyciu, druga część to test historyczno-literacki, gdzie padają pytania o epoki i lektury, bardzo konkretne, odnoszące się do wiedzy, no i także wypracowanie. To jest ostatnia część egzaminu pisemnego. Za pierwszą część mamy 10 punktów do zdobycia, za drugą 15, a za wypracowanie 35. Co to oznacza? Otóż proporcje punktowe się zmieniają i nie trzeba już koniecznie napisać wypracowania, aby maturę zdać. Uprzedzam jednak, że pytania w tych pierwszych częściach będą bardzo wymagające, często też wieloskładnikowe i aby zdobyć na przykład jeden punkt, należy poprawnie odpowiedzieć albo rozwiązać zadanie chociażby w trzech aspektach. Tu chyba też wiemy, kto wygrał, a kto raczej przegrał.
A teraz egzamin ustny. Maturzyści zdający w starej formule wchodzą na egzamin, losują jedno pytanie, którego wcześniej nigdzie nie widzieli na oczy, ani nikt go nie widział. Mają około 15 minut na przygotowanie się, około 10 minut na wypowiedź na to jedno pytanie i 5 minut to rozmowa z komisją. W przypadku zaś egzaminu ustnego w nowej formule sytuacja wygląda następująco. Wchodzimy, losujemy zestaw składający się z dwóch pytań. Do jednego z pytań możemy przygotować się wcześniej. Jest to tak zwane pytanie jawne i mamy 227 takich pytań na tę najbliższą maturę, a drugie pytanie jest niejawne. Mamy 15 minut na przygotowanie i około 10 minut na omówienie tych dwóch pytań, chociaż można wypowiedź skończyć nieco wcześniej, jest to zaznaczone w wymaganiach. I potem 5 minut na rozmowę z komisją. I na co warto tutaj zwrócić uwagę? Zobaczcie, bardzo dużo osób obawia się przed egzaminem ustnym, że nie będzie mówiło dostatecznie długo. I w tej sytuacji matura 2023 nie wydaje się wcale taka straszna, bo przecież aż dwa pytania mamy omówić w to samo 10 minut, w które inni maturzyści będą omawiali jedno pytanie. Zatem to jest pewnego rodzaju pomoc. Poza tym połowa tej matury jest do przygotowania wcześniej. Nie tak jak w przypadku rocznika 2022, gdzie wszystko się po prostu pojawi dopiero w trakcie egzaminu. Jeżeli słuchając mnie teraz macie wrażenie, że tak czy inaczej jest źle, to mam dla Was właśnie świetną informację. Pomogę Wam przygotować się do matury, a właściwie zaplanować naukę, bo to najważniejsze. Słuchajcie, 3 września w godzinie 14 będę prowadziła bezpłatne spotkanie online, z którego wyjdziecie z konkretnymi, gotowymi planerami. W tamtym roku te planery zrobiły absolutny szał. W tym roku będzie, wierzę w to, równie dobrze. Zapiszcie się koniecznie, zajmijcie sobie miejsce, nawet jeżeli zastanawiacie się, czy wtedy ze mną będziecie w ten weekend, w tę sobotę, ale zróbcie to, bo tylko w tej sytuacji będę mogła wysłać Wam potem te gotowe, bezpłatne, darmowe w pełni, ale świetne planery. To co? Mam nadzieję, że widzimy się na spotkaniu wrześniowym, a Wy dajcie znać, która matura ma gorzej. PS. Podczas spotkania zaplanuję naukę do matury zarówno w starej formule, jak i w nowej, więc wbijaj koniecznie.